No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, po tej dwudniowej fali przymrozków przyszedł deszczyk. Jak widzicie, kanny u mnie całe, mimo tego, że troszkę tutaj na nich szron był rano, ale wyglądają nieźle. Co prawda już trzeba się brać powoli za wykopywanie, bo też będą przy takiej pogodzie choroby grzybowe wchodzić, także lepiej tego uniknąć, więc się niedługo biorę. Myślę, że w przeciągu najbliższego tygodnia będę się brał za wykopywanie, chociaż zobaczcie, jak szkoda tej betany, przecież on tak pięknie kwitnie. No ale co, nic się nie poradzi, tak? Albo generał Eisenhower w deszczu, jak ślicznie wygląda. No ale nic, trzeba się będzie powoli brać. Tutaj mamy maurelaski, na których był normalnie szron taki, że skrobałem palcem. No i tutaj niestety, jak widzicie, troszkę już te liście sflaczałe opadły. Ale i tak najbardziej to dostały akuminaty. Akuminaty, jak widzicie, całe liście brązowe. To jest akurat Chiliocarpa. No także słabiutko, więc będę dzisiaj zacznę wykopywać. Tą chiliokarpę na pewno wykopę Kanaryjczyka. Reszta nie jest tak źle. Basio wygląda spoko. No ale na przykład tego Musa Madera też zobaczcie. Też mróz tutaj trochę sponiewierał. O, widzicie takie ciemne place. To są właśnie od przymrozków. No i co? No trzeba się brać powoli. Leukokazja. Leukokazja też najbardziej wystający liść na zewnątrz tej kępy dostał. Zobaczcie, jak pięknie wygląda trachycarpus. Nie wiem, kiedy te nasiona zdążą dojrzeć, nie mam pojęcia, ale chyba muszą się zrobić brązowe. Tak myślę. Także pewnie jeszcze z miesiąc, ze dwa muszą powisieć. Cykasiki. Ten ładny przyrost miał, że tak powiem, w środku lata, a ten zaczął swój przyrost dopiero pod koniec sierpnia. I jak widzicie, rozwinął kilka liściarów, część jeszcze jest w trakcie rozwijania. Pozostałe roślinki nie wyglądają tak źle, aczkolwiek zobaczcie, Faraon Mask przy takiej zimnej temperaturze też nabiera takich dziwnych kolorów, trochę różowawych. No ale generalnie nie za bardzo nie oberwały te rośliny. O, tu mamy Andaman. Andaman. Tutaj Leukokazja variegata. Widzicie, też już takie podżółknięte te liściory się robią.
Na przykład tutaj koleżanka, a to jest kolokazja Lime Aide. Lime Aide. No, wygląda już tak, że czas najwyższy ją wykopywać. Lime Lime dużo lepiej, gecko. Co tu jeszcze Wam pokazać? Xanthosoma sagittifolium. Też jeden liść dostał, o widać, jest taki sflaczały, a reszta nawet spoko. W ogóle ta Xanthosoma w tym roku to się tak rozrosła jak szalona. No i tutaj mamy red ducky, ta bardziej ukryta w liściach, ok, a ta bardziej odkryta, o jak widzicie, też tutaj uszkodzenia mrozowe są. Musella lasiocarpa spoko, duży Maureli też nie dostał za bardzo. O, tutaj jeszcze Itinerans Burmese Blue, też widać, że tak trochę tych uszkodzeń ma mrozowych, no ale to już powoli trzeba zacząć kopać. Kolokazja Black Magic. Tutaj mamy, to jest Redemption. Ślicznie wygląda w gruncie. Powiem Wam, że w zeszłym roku, w tym roku tak się zastanawiałem i wsadziłem, no, że tak powiem, takim wczesnym latem ją dopiero, ale w przyszłym roku normalnie już ładuję od wiosny do gruntu. Tutaj mamy Borneo Giant. W porównaniu do ręki liściorek naprawdę duży. Hawaiian Punch. Zobaczcie, jaki Hawaiian Punch puściła liście w porównaniu do ręki. Ona zawsze miała malutkie listki, jak ją miałem w doniczce. No a w gruncie no jest ogień, no. I te ogonki liściowe normalnie jak buraczki, takie bordowe. Bardzo fajnie wygląda. Kalidora. Tutaj Brugmansia kremowa, podwójna, potrójna, w zależności ile nawozu dostanie. Tutaj jest ta czerwona, ale ona kiepsko u mnie kwitnie. Może wypuściła ze dwa kwiaty w tym sezonie i to wszystko. Tutaj mamy zwykłą różową. Ona takie białe kwiaty otwiera, później przebarwia na różowo. Rącznik, nic mu nie stało się, tarcza perska tak samo. Brugmansia zwykła żółta, to ona jest zarąbiście odporna. Tutaj mamy dziwidło, dziwidło Riviera.
Też trochę dostało, widać taki brązowy kolor złapało, ale nie ma tragedii. Pałczycha kroplista, to jak widzicie sami zostało pobojowisko. Wszystkie już zdechły, można już je wykopywać na spokojnie. Przejdziemy się jeszcze, tutaj pokażę Wam tego basioka, który najpóźniej zaczął kwitnąć. No po drodze Gunnera. Gunnera te starsze liście też już przyłapało. Ten najświeższy jest jeszcze ładny. Szyszki z nasionkami. No i tutaj bananek. Powiem Wam, że no on ma największe z basioków wielkościowo banany. No i ten kwiat też jest taki naprawdę spory. No ale co z tego, jak i tak zaraz trzeba będzie to ściąć. O, zobaczcie, jakie banany w porównaniu do palucha. O, takie największe z basjaków, których miałem, ma owocki. Kanna Stuttgart. Nawet nieźle. Podejdziemy jeszcze do makrorizy. O, tak wygląda. Makroriza Kalidora, nie wiadomo. No to się mylą, kurczę, w tych centrach ogrodniczych. I na koniec jeszcze Wam pokażę o bananki Basio, który zakwitł na wiosnę. Tutaj część dojrzała, była żółciutka. Zerwałem je, ale ani to zjeść, ani wysiać. No <laughs> takie maleństwo, także tak to wszystko wygląda. A może jeszcze przejdziemy dalej. To pokażę Wam jeszcze juki, jak wyglądają. O, juka rostrata, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Jaki przyrost, co najmniej z 10-15 cm, tak myślę, przyrosły w tym roku obie. Wyglądają bardzo fajnie. Kordylina Red Star, śliczna. To jest hiciorek. To jest juka karolińska, ale jak ona się nazywała? Coś z kolorami, że ma więcej, ale no nie przypomnę sobie teraz. Tutaj mamy traszka męskiego. A tutaj siewka wysiewana, jak widzicie, to jest jedyna, która, bo miałem tu wsadzone 4 w gruncie, jako jedyna przetrwała i rośnie ładnie. Tutaj mamy Kordylinę Red Star. Tutaj mamy jukę gloriozę zwykłą zieloną.
Ona nie kwitła, ale rozrosła się naprawdę mega. Zobaczcie, jaka szyszka. Ona, no nie wiem, czy tam no, w stanie ręką bym nie był na pewno objąć. Ładnie się rozrosła. Tutaj mamy jukę wariegatę, gloriozę. No i tutaj zobaczcie, jak pięknie rośnie małpie drzewo, czyli araukaria chilijska. Bardzo fajnie w gruncie poszła niesamowicie. Obydwie były mniej więcej takiej samej wielkości. Ta jest, zaraz będzie dwa razy większa niż tamta, bo rośnie w pełnym słońcu, a ta po prostu miała więcej cienia i zobaczcie już, jaka jest różnica. No tamta jest dużo większa i dużo grubsze te igiełki ma. No i z martwych wstały kordyliny. Kordyliny australijskie, które mi zostawiłem w zeszłym roku w gruncie. Okryłem tylko słomą i no niestety zmarzły. Myślałem, że nic nie będzie, ale nie wykopywałem korzeni. No i zobaczcie, z korzenia wybiły nowe. O, tutaj jest druga, ta australijska kordylinka. I tutaj jeszcze kolejna. No i kolejna koło tutaj małpiego drzewka. No, także kończę filmik, bo trzeba brać się za wykopywanie. Na razie, cześć.